A no bo przecież resetowali.
A, no tak.
Wszystko.
Właśnie, bo jak oni resetowali te, no te kurde statuły, to ja bym poszedł i ogarnął sobie te statuły jeszcze raz, bo te właśnie statuły, które tam, których nie mogliśmy naprawić, się okazało, znaczy które naprawialiśmy, ale wylatywały pieniądze z nich, to się okazało, że to był bug i tak nie powinno być.
Dobra, ale to najpierw co ten, ja bym jedzenie sobie zjadł.
W sumie, a mamy coś do jedzenia?
Ty co tu weź, wyciągaj to, co ty robisz, patrz.
A co tu jest?
Brąz.
A, to, to dobrze, że jest brąz. Tin ore potrzebny. Czekaj, ja pamiętam, że tin, tin ore mamy obok domu, więc wykopię.
Wrzuciłem do skrzynki.
Przy okazji, żeby póki pamiętam.
Ej, ale ja bym z łuku poszczelał. Ja chcę być, ja chcę być elfickim krasnoludem.
O, e, przez przypadek naprawiam, ty. O.
U.
E, no i to te...
E.
Co?
E, ale jak, jak będę miał łuk, nie?
No.
To to mów do mnie. To, to mów do mnie wtedy. To będziesz do mnie mówił Legolan.
<laughs> Lego, czemu Legolan? Skąd ci się wzięło?
Bo nie mam kolan. <laughs>
<laughs> Okej. Okay. Na, ra na razie chodźmy, może, bo może jakiś nowy, lepszy łuk odkryjemy czy coś. Wiesz to? Na przykład łuk bloczkowy. <laughs> Pójdziemy sobie te statuły ogarnąć.
Ej, tak mało dawało? Połowę tylko?
E, nie wiem, ale no na razie niech będzie tyle, ile jest. Ty, po pokazuje H P. A to jak się... Nie, czekaj, no pokazuje H P na ścianach. Lul.
Co się stanęło?
Widzisz?
Ej, co myśmy mieli teraz zrobić?
Mieliśmy... A nie, czekaj, bo ja mam młotek, dlatego pokazuję, nieważne. Yy, no...
Ale ja też to widzę.
No mieliśmy, no tak, mieliśmy iść naprawić, no bo masz młotek w ręce.
Plusik taki. Uuu. No.
Mieliśmy iść nas, naprawić statuetki, bo oni na, no, naprawili to i teraz będziemy mieli więcej recepturek.
No te co... Tak, te co mieliśmy naprawione powinny się za darmo, nie?
Tak, no, no, no. Więc sobie możemy teraz pójść i naprawić wszystkie statuły po, po kolei.
Dobra, ja to naprawię.
E, Steel Sword.
A nie mieliśmy Steel Sworda? Chyba że jeden na ileś tam.
Nie, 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 nie. No, mieliśmy jeden, jeden chyba na dwa, no. Idziemy na górę, nie? E, no i te właśnie zaległe...
A nie będzie nam lepiej się tepnąć do tamtego obozu?
Dobry, no w sumie. Zapomniałem, że mamy T P K, chodź.
No, no naprawiłem.
No tak więc, ta, ta, tak więc po, powtórzę jeszcze raz. Był update, naprawili statuły, że teraz dostajemy itemy i musimy jeszcze raz pójść i tam wszystko na nowo przebadać.
A rzeczywiście, to, to jedzenie tracimy trochę, ale nie tak dużo.
Ty, gdzie ty się tepnąłeś? A jeszcze się nie tepnąłeś. Czy tepnąłeś się?
Tepnąłem się. Gdzie mnie wywaliło?
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w tym. Pa, po drugiej stronie.
Ale tutaj w lesie?
No.
Lol.
Pa, o, na, na skale se stoję.
<laughs> Dobra, to naprawiaj tam co widzisz. Ja tutaj też będę naprawiał.
To jest niedźwiedź, ty.
O, y, naprawiłem statuę i chyba z tych statuów, których dostaliśmy, dostaniemy, dostajemy materiały, bo teraz dostałem węgiel i iron.
A no było napisane coś takiego.
Weź powiedz panu niedźwiadowi, żeby mnie zostawił.
Ty, tu jest drugi, ty nie, nie, nie biegnij tu do mnie.
Oj, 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 naprawiam statuę, nie bij mnie! No, uderzył mnie, jak naprawiałem. Dałem się dziabnąć niedźwiedziowi za kurde kawałek żelaza i chleba. Czyli węgla.
<laughs> Chlebak.
Dobra, ja proponuję ogarnąć to jakby segmentami, żeby pójść na razie może...
Znaczy najpierw ten elfen, elfen na, naokoło.
Tak, no tutaj, no elficki las. No i potem sobie wrócimy tam, tam naprzód. Ja tutaj utnę ogólnie, żeby były tylko te nowe receptury, które się pojawią. Żeby dwa razy tego samego po prostu nie robić.
Kuźwa, znowu jestem kobietą?
Chyba.
Zaznaczałem opcję pindol, jak się rodziłem i co?
<laughs> Dobra, wracamy, bo tutaj kilka tych statuetek było z przodu, których nam hajs wyleciał. Weź węgiel podnieś tutaj.
Czemu... Czemu jestem kobietą? Powiedz mi.
No bo, bo taki się urodziłeś.
Jaki węgiel? Gdzie ty masz węgiel?
Już wziąłem, wziąłem. I co tu skrzynka robi? <laughs> No to zawsze było?
Nie. Chyba nie.
No też, też nie pamiętam, żeby ta skrzynka stała.
Skrzyn skrzynka z kamykiem w tym miejscu?
Dobra, ale jestem pewien, że tu jeszcze dostaniemy jakąś tą. Jakąś e, reckę. Tutaj na lewo były statuły jeszcze. Jak skręcisz. O, i przed tobą jest statua.
Czekaj, ja bunny hopuję.
Z tego chyba coiny nam wypadły ostatnio. Więc tu chyba będzie recka. A jednak nie. To tu będzie recka?
Może miały wypaść coiny po prostu.
Nie, no nie. No właśnie chodzi o to, że coiny były bugiem.
No ale może w dalszym etapie gdzieś, gdzie nie miały dawać recki, a dawały ten.
Hmm. No i dobra, no to lecimy dalej. Już będziemy wracać chyba.
Ta. Co mamy odkryć, to odkry odkryjemy jeszcze na...
A.
później.
Dobra, a jaki my mamy plan? Czy my chcemy się jakoś iść dozbrajać i próbować
No ja chciałem stworzyć miecz.
miecz? Bo tam jest ten kamp ich.
No to musimy się ładnie dozbroić, bo to, to nie ma, nie ma żartów. Widziałeś, jaka tam jest brama?
No.
Jak do Carrefoura.
<laughs> No i właśnie będziemy musieli tam pójść i im spuścić łomot. Dlatego się zastanawiam, co my teraz będziemy robić.
No musimy się wzmocnić na pewno.
No mamy niby lepsze zbroje, możemy na nie zobaczyć.
Ja, ja bym musiał zrobić enchanta na tarczę.
A masz enchanta na tarczę?
Mam. Chyba żebym sobie zrobił tą tarczę taką świecącą, ale nie mam, nie wiem, czy macy będę miał.
Tam na nią coś trzeba potrzebne, bo shield walla byś mógł spróbować zrobić. Taka duża tarcza, wtedy to... Nie, nie skacz tam. To wtedy byś był takim tankiem, takim tankiem, tankiem. Ty! Ile mięsa tu jest?
Ale uważaj, bo to jest ten Boguś.
Jakie mięso? Mięso! Fuck, stama! Wiesz! Uciekaj, bo mnie goni! Dobra, nie chce mi się tej gonić. Ty.
Ty, tu też jest Boguś? A to jest jego gniazdo.
Ale ja do... No ja do tego, ja do jaskini bym wrócił może normalnie, bo tam były na górze jeszcze te yy, statuły. Oho! Co się tak noc zrobiło nagle?
No nie gadaj, że... Dobra, nie.
E, możemy zobaczyć sobie tutaj jakie te, jakie możemy uzbrojenie tutaj zrobić. Czy mamy w ogóle macy na to. E, shield wall, no to masz, no.
Ty! Czemu mi tu wyskoczyło, że to trzeba naprawić? Nie.
Dobra, no to tak. E, shield wall, no to brąz, e, ingoty sześć, steel ingoty sześć, hide i elven.
Ty, ale kapusta daje... Kapusta daje tego, jedzenia.
No jako taka przekąska spoko. E, pytanie, czy biegniemy z buta, czy się tepamy? Potrzebujemy Elven Wooda i potrzebujemy hide'a.
Tepniemy się.
A hide'a mamy?
Ja mam aż dwa.
No to potrzebujesz ile?
Trzy.
sześć? trzy, osiem. Nie.
Co?
trzy, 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 trzy.
Co za matematyka, ty?
trzy, <laughs> dobra. No to tepamy się.
Dobra, brąz. Sześć sztabek na pewno jest, bo ja wyciągałem z pieca. Stal. Stal się tu robi. Hajda potrzebuje jeszcze jedno.
No hide'a to musimy sobie upolować chyba. Bo nie widzę tutaj hide'a, są skrapy tylko.
No i potrzebuję pięć Elvenwood. No bo ja mam trzy, a potrzeba osiem, no to pięć.
Okej, no to mam pięć Elvenwood i sześć brąz ingoty. Plus trzy steel ingoty, bo mam przy sobie cały czas.
Dobra. Dobra, dobra.
Wszystko? Coś jeszcze?
No nie, ja hajda to musimy jedno znaleźć gdzieś tutaj. Co jest na Sworda potrzebne.
Yy, chodź. Po tego hide'a skoczę może. Yy, po, pomóż mi z niedźwiedziem walczyć może. Przed domem.
Idę. Kurde, już tam słyszę. Boguś!
<laughs> sześćdziesiąt trzy, a tu takie jeden.
<laughs> To, bo to było... To ja ten, y, ogłuszyłem go tylko. Dobra, mam hajda.
Dobra, masz hide'a, super. Tylko jednego przywołałeś? Jednego.
Tak.
Dawaj, do chaty. Ty.
Ty czemu odblokowałem schody, jak zrobiłem tarczę? <laughs> What the fuck?
Czemu schody? <laughs> Czemu schody? What? Chłop zrobił tarczę i odblokował schody, nie mogę.
Czekaj, co jest? Nie, to nie jest normalna tarcza.
A co to jest?
O nie, normalna tarcza. Dlaczego nie mogę tego w slocie zmienić? Ej, nie mogę tego dać tu, bo do tego. Do normalnego bara.
To gdzie ty... Ja... Ty, bo ty ją masz na plecaku w ogóle. Tą tarczę. To jest tarcza na plecy, czy co? Czekaj, czy ty ją masz pod Q? Pod... Nie, pod, z...
Pod zero.
pod zero? To w sumie chyba takiej różnicy nie robi za bardzo.
Czekaj.
I ma nawet lepiej, ty. Bo to ci nie zajmuje slota, tam nie możesz dać żadnego innego itemka. Więc fajnie, że ten, że masz to pod zero.
Używając tej tarczy, pojedynczy dwarf krasnolud może obronić całą grupę przed atakiem.
No.
Tylko jeden... Only one masterwork, nie wiem, co to znaczy. Can be carried at, at a time, czyli może być trzymana
A Masterwork, czyli to, co właśnie robi się tutaj.
dzieło, dzieło sztuki.
No to, co się tutaj robi, czyli na przykład Region Spear.
Ja, co ty gadasz?
Chyba tak, no.
No dobra, będę tankiem. Czekaj, tego mieczora jeszcze bym chciał.
No to miecz to możesz u nas w chacie zrobić w sumie.
No w forge'u mogę to zrobić, ale potrzebuję Elvenwood cztery i Hide'a jednego.
No to hajda musimy zdobyć, bo nie mamy, ale Elvenwood y, mamy, więc... A to dawaj, idziemy na polowanie. Tylko jestem zmęczony, więc...
<laughs> Ja go w dupę klep. O, do, żartowałem! Janusz, spokój się.
Tylko mam mało energii, to moje ładowanie nawet za dużo nie daje. O, jednak daje.
Ej, no patrz, no mogę tej tarczy używać. Aha, bo... A, ona się nie psuje chyba.
Może być po prostu, że jest lepsza, wiesz? Mam hajda. Dobra.
No, dodaj mi tego hide'a.
Mamy?
I cztery wooda.
No wooda mamy w tym chacie. <clears throat> Ja nie wiem, czy ja będę mógł wrócić do domu w taki sposób, bo jestem zmęczony, jestem totalnie głodny.
Ty, już mi się porysowało już. A nie, zdawało mi się.
Co się porysowało?
Nie, popsutą mam tarczę z tyłu, znaczy porysowaną.
A i tak fajnie wygląda.
Iron Ingot nie mam.
No to i tak, i tak wracamy. Przy okazji zrobimy test. Chodź. Powrót. Zrobimy test, czy mogę w ten sposób wrac- wracać? E, mogę, dobra. Jak jesteś wy- wygłodzony i zmęczony i w ogóle umierasz, to możesz wrócić.
No w sumie logiczne, bo jakby cię coś goniło i byś umierał albo coś, to...